A teraz zapraszam do testu, w którym pokażę, czym różnią się suche kompresy ziołowe od Tiande od produktów, które mamy dostępne w sklepach. I tutaj, aby pokazać Wam jedną z ważnych rzeczy, ten test oczywiście możecie zrobić u siebie w domu, testując i sprawdzając swoje własne podpaski czy wkładki. A tutaj dla przykładu wybrałam dwie podpaski takie dostępne w sklepie i chciałabym Wam pokazać dwie podpaski, suche kompresy ziołowe od Tiande. Pierwszy produkt, który będziemy testować, jest to podpaska, która jest dostępna w każdym sklepie, którą młode dziewczynki dostają jako pierwszą zazwyczaj w szkole do wypróbowania, do przetestowania. Jest to podpaska najbardziej w sumie reklamowana, najbardziej znana. Te osoby, które używają, na pewno rozpoznały. Druga podpaska jest również reklamowaną podpaską, ale uwielbiana przez kobiety ze względu na zapach, na to, że coś tutaj nam pachnie. A co pachnie, to możecie sobie zobaczyć na opakowaniu, więc tutaj pokażę Wam drugą podpaskę. I to są podpaski, które możecie mieć u siebie w domu, które na pewno znacie albo widujecie na półkach sklepowych. Natomiast kolejne podpaski, które będziemy testować, to przede wszystkim podpaska, podpaska Energia Ziół. Jest to podpaska dedykowana przy takich różnych nadkażeniach związanych też z zaburzeniami flory, mikroflory w pochwie, też różnego rodzaju w okresach takich, kiedy mamy już takie problemy bardziej farmakologiczne, czyli związane na przykład z jakimiś mięśniakami, torbielami, które po prostu gdzieś już są w naszym organizmie dokuczliwe, więc to są takie kompresy terapeutyczne. I kolejna, już ostatnia, to jest najmniejsza podpaska, suchy kompres ziołowy od Tiande, nefrytowa świeżość na dzień. Najmniejsza, jaką mamy, polecana już dla dziewczynek od pierwszego okresu, polecana również przy bolesnych miesiączkach, przy nieregularnych miesiączkach. I tutaj możecie zaobserwować sobie, co tutaj będzie się działo. O, może tak. A ja jeszcze króciutko opowiem, ponieważ w tych podpaskach mamy zawsze w zestawie, czyli mamy podpaski na dzień i podpaski na noc. I w każdym z tych pudełeczek w Energiach Ziół znajdziemy sobie taki test, Jest to taki test na domową cytologię. Jeżeli w naszej mikroflorze zachodzą jakieś zmiany i zmienia się to środowisko, to my bardzo szybko możemy wyczuć ten moment. I słuchajcie, w tym zestawiku znajdują się takie trzy, e, trzy takie urządzonka. E, mamy karteczkę z wynikiem testu, mamy pipetkę oraz mamy taki testerek z papierkiem lachmusowym, tak to wygląda. E, I teraz jak zrobić sobie taki teścik w domu? E, jest to bardzo proste, najlepiej jest to zrobić tak w połowie cyklu, czyli kiedy dostajemy miesiączkę, to tak mniej więcej po dwóch tygodniach od miesiączki, czyli w dziesiątym, czternastym dniu bierzemy, robimy sobie wymaz z pochwy, nakładamy odrobinkę tutaj na ten papierek lachmusowy, po czym czekamy minutkę i odczytujemy sobie test na skali, którą mamy tutaj załączoną. Jest również w zestawie taka karteczka, w której możemy sobie to zanotować. I jeżeli ten odczyn jest taki trzy i trzy, nawet do tutaj cztery i pół, pięciu, to jest nic niepokojącego, używamy sobie dalej tych kompresów, za miesiąc ponownie możemy zweryfikować, czy ta flora bakteryjna się poprawiła. Natomiast jeżeli tutaj już zaczynamy mieć bardziej zasadowe to P H, czyli w okolicach na przykład sześć i sześć, mamy tutaj smutną buźkę, więc jest to taki sygnał, żeby też udać się do lekarza i zrobić sobie po prostu taką już prawidłową, właściwą cytologię. Natomiast tutaj w międzyczasie zobaczyłyście, że tutaj nic z tych podpasek nam nie przedostało się na zewnątrz. Zobaczcie, jakie tutaj mamy szklaneczki zaparowane. To świadczy, kochani, o tym, że po prostu podpaski, suche kompresy ziołowe są przepuszczalne, że czujemy się komfortowo, że nie mamy jakiegoś takiego zaparzania, że nie poci nam się skóra. Po prostu jest to bezpieczne dla nas do używania. I drugi teścik tutaj szybciutko jeszcze zrobimy, już na tych podpaskach, które mamy. Czyli tu mamy podpaskę numer jeden, podpaskę numer dwa i przetestuję tutaj tą najmniejszą podpaskę, jaką mamy w firmie Tiande. Zobaczcie, tu też jest para i też ją sobie tutaj położymy. Do tego celu użyję strzykawki. Dlatego strzykawki, że łatwo będzie mi po prostu odmierzyć konkretną ilość wody. I słuchajcie, będę tą strzykawkę napełniała tak do dwudziestu mililitrów, ponieważ mniej więcej tyle, jak tutaj mamy w tej strzykawce. To jest taki, taka skąpa miesiączka przez cały tydzień, przez, te, przez cały cykl, którą mamy.
Natomiast prawidłowo, maksymalnie tak powinniśmy tracić tej krwi miesięcznej mniej więcej od trzydziestu do czterdziestu mililitrów. To są takie cztery łyżki stołowe maksymalnie. Więc chciałabym tą ilość tutaj na potrzeby tego pokazu po prostu przetestować. Dlatego naleję jeszcze na każdą z podpasek po jeszcze jednej takiej porcji. O, widzicie tutaj. Czyli taki normalny okres, kiedy kobieta jest zdrowa, to mniej więcej tyle krwi miesięcznej tracimy w trakcie całego cyklu. I teraz zobaczcie, ja sobie wezmę tutaj ręcznik papierowy, żeby pokazać teraz drugą rzecz, czyli chłonność podpasek. E, tutaj nałożymy trzeci i zobaczcie, tutaj leciutko dociskam, wszystko jest przemoczone. A tutaj nawet wstanę i to jeszcze Wam podociskam. Zobaczcie, jak my się w tych trudnych dniach e, czujemy z tymi zwykłymi podpaskami, a z suchymi kompresami. E, dlatego w firmie Tiande są podpaski na dzień i na noc, że my nie potrzebujemy e, co chwilę też zmieniać tej podpaski, bo ten komfort czujemy po prostu cały czas. I generalnie jeszcze tutaj rozłożę Wam te podpaski, żebyście mogli też zobaczyć, że one tak naprawdę są bardzo podobnie zbudowane. Na pierwszy rzut oka niczym się nie różnią, natomiast jakość materiałów, z których wykonane są podpaski, ma tutaj tak naprawdę ogromne znaczenie. Szybciutko je tutaj rozłożymy. O, zobaczcie, też są jakieś kuleczki, jest jakiś papier w międzyczasie. I trzecia podpaska. Tutaj jeszcze dodatkowo Wy tego nie widzicie i nie czujecie, ale unoszą się właśnie zioła, które parują z tych podpasek, z tych wkładek. Więc jest tu bardzo przyjemnie i komfortowo wokół mnie, bo ta temperatura wody jednak sprawiła, że piękny aromat się unosi tutaj dookoła. Tu jeszcze wyciągnę dodatkowe wzmocnienia, żeby to bardziej może było widoczne. I słuchajcie, doleję tutaj jeszcze po odrobinę wody, bo czasami wiecie, że y, jeśli mamy jakieś problemy, y, to ten okres jest zdecydowanie mocniejszy i wtedy zwykła podpaska nie do końca nam wystarcza. Więc mamy tutaj osiemdziesiąt mililitrów płynu.
I zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy właśnie tymi podpaskami zwykłymi, które macie, a suchymi kompresami. Ja tak pokażę. Zobaczcie, to wszystko tutaj pływa nam w wodzie. Tu nie ma mowy o tym, że czujemy jakiś komfort, że czujemy się bezpiecznie w tych trudnych dniach. A zobaczcie tutaj. To wszystko zmienia się w taką bryłkę, taką kuleczkę e, i naprawdę czujemy się sucho, bezpiecznie i pewnie. E, Kobiece zdrowie to indywidualna koncepcja i tylko zdrowa kobieta może być szczęśliwa i może dzielić się tym szczęściem z innymi. Dlatego jeżeli e, chcecie więcej informacji, aby pomóc Wam dobrać konkretne e, produkty dla siebie, to zapraszam najlepiej do kontaktu telefonicznego.